Side coolin' shorty, yeah, that's where I stay. Heard you was a lame boy, get up out my face. And my ex keep calling, swear that she be in the way. And I need a day red.
Hejka kochani, dzisiaj przychodzę do Was z moją poranną rutyną w wakacje. Zapraszam do oglądania. Gdy wstanę z łóżka, idę od razu odsunąć rolety, żeby wpuścić światło do pokoju. Tutaj Wam pokazuję Belluncię, bo sobie tak słodko spała. Następny krok to ścielenie łóżka. Później wypuściłam Bellę, bo chciała iść na dół. Po pewnym czasie zrobiłam sobie lemoniadę. Zawsze rano piję szklankę wody albo z cytryną, albo bez. Tym razem sobie zrobiłam z cytryną i limonką. No i później zjadłam sobie śniadanie i na śniadanie miałam jajecznicę z szynką i kanapki z pomidorem i do tego herbata. W następnej kolejności poszłam do garderoby i wybrałam jakieś ubranie na dziś. Hejka, ja już przybrałam. Mam taką bluzkę różową z Sinsaya oraz spodnie z Sinsaya, takie dresy szare, bo ogólnie teraz y, cały sierpień ma padać i mają być burze, więc niestety pogoda się pogorszyła. Całe szczęście, że się nacieszyłam w lipcu chociaż tą pogodą, bo tak jak wam mówię, teraz będą deszcze, więc no słabo. No a tak wygląda mój strój. Teraz idziemy zrobić poranną pielęgnację do łazienki. Hi guys, witam was w mojej łazience. Umyję sobie zęby, a później zrobimy taką jakby pielęgnację twarzy, ale najpierw to muszę sobie jakby włosy um, ułożyć nową stylizację, bo jest strasznie już poburzona, więc rozpleciemy warkocza i sobie zrobimy takiego kucyka. Na razie zrobiłam sobie takiego chwilowego na dół kucyka, jak będę robić ogólnie zęby i tak dalej, później sobie zrobię lepszego. Teraz umyjemy sobie zęby szczoteczką elektryczną. Ojej, coś mi się to położyło. Okej.
Okej, a teraz czas na poranną pielęgnację twarzy, więc pokażę Wam ogólnie, co stosuję. Jak mi się chce, to robię, jak nie, to, to, to nie. O, tak to wygląda u mnie, więc tak, pierwszy produkt to jest taka pianka z witaminą E. Ej, coś mi się tu pomieszało. Tu macie. I bierzemy ją na paluszek. Sobie ją nakładamy na buźkę. Święty Mikołaj. O, czekajcie jeszcze na czoło. Okej. I teraz musimy tak wszystko rozmasować ogólnie po całej twarzy. <laughs> Śmiesznie wyglądam. Po prostu zmywamy to wodą. Następnie mam taki face booster, również z tej firmy co pianka. Muszę tak nakłada jak... O Jezus, coś mi pod oko weszło. Wyjdziemy sobie na pole, ale ogólnie jest mega nieładnie, ale no, pójdziemy sobie na polko. Zobaczcie, mam takie super klapeczki, normalnie takie no po prostu koks. Chwilę, bo coś mi się tu było z kamerą. Dobra, idziemy. Jest strasznie wieje ogólnie. Peluniek! Bella! Dzień dobry, witam Was w moim pokoiku. Już dobrze znanym. Włączyłam sobie L E D. Znaczy ona już była dawno włączona. Dobra, mniejsza. I powiem Wam, że chciałam Wam pokazać kolejne rzeczy, które sobie kupiłam do pokoju. Jakby to jest rutyna, ale dobra, pokażę Wam. Pierwsza rzecz to półka i jakby ona jest z Ikei, taka długa. <laughs> I tutaj sobie postawiłam mgiełki, to są monstery, których ja nawet nie piję, jakby one są ciężkie, nie wnikać. E, dobra, dalej są takie, jakby to jest szafka podręczna, tu jest pilot, portfelik i to są jakieś takie figurki <laughs> z Barbie X D, dobra. To jest jakaś szkatułka, książki tutaj mamy i tu jest takie pudełko w arbuzy. I no i kolejna rzecz, no to to już jest lustro. I jakby bardzo chciałam lustro do pokoju, bo wiecie, fajnie się nagrywa w nim i mogę do was nagrywać, gadać i tak dalej. Więc dlatego sobie kupiłam lustro, takie super.
<laughs> No, więc tak. Zrobimy sobie za niedługo koktajl bananowy, bo mój tata pojechał do sklepu i kazałam mu kupić banany, więc zrobimy sobie koktajl. No, tylko muszę chwilkę poczekać. Witam ponownie w mojej kuchni. Zrobimy sobie koktajl bananowy, bo tata już przyjechał ze sklepu i mam dwa banany, więc sobie zrobimy koktajl. Dobra, teraz mamy takiego banana i go kroimy w takie o właśnie kawałeczki. O, właśnie coś takiego, zaraz mi coś spadnie. O, właśnie takie kawałeczki kroimy. Takie coś. Tylko mi coś pospadało tutaj. I to dajemy do takiego, do, do takiego pojemnika blendera. O, to wszystko tutaj dajemy do blendera. Ok, i jeden banan wystarczy, bo jakby ja sobie robię tylko ten koktajl. Um, I później idziemy po mleko. I później wlewamy tak mleko, żeby zakryło banany. O, gdzieś tyle. Ok, i teraz bierzemy blender. Podłączamy do prądu i miksujemy to wszystko. I później przelewamy to do jakiegoś kubeczka. Dobra, już mam zmiksowane. Teraz bierzemy kubek. To jest kubek, nie wiem, to jest taka... O, szklanka to jest szklanka. I wlewamy koktajl. Już mam swój koktajl. Zobaczcie, jaka duża szklanka i się zmieścił tutaj koktajl. Spróbujemy. Hmm. Chyba dobry, ale chyba za dużo trochę mleka dałam, ale nie szkodzi. Okej, więc to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa!